Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja wróg twój, ty mój wróg.
Jestem z klasy pierwszej o profilu matematyczno-fizycznym. Moja klasa przygotowała ostatnio akademię na temat jedenastego listopada i e, całość przygotowywaliśmy e, samemu, a koordynatorką była, e, czy opiekunką e, jakby przygotowywania tej akademii była nasza pani wychowawczyni, pani profesor Joanna Wiśniewska. I przygotowania rozpoczęły się około dwa tygodnie temu. E, Przygotowaliśmy takie propozycje scenariuszy, e, został wybrany ten e, najlepszy, potem rozpoczęły się próby e, i całość akademii składa się z recytacji e, wierszy, czy śpiewania e, patriotycznych pieśni, e, czy też z e, wygłaszania takich e, przemówień Piłsudskiego.
Szczególną rolę w czasie zmagań wojennych odegrał przywódca Legionów Józef Piłsudski. Stanął na czele oddziałów polskich, walczył i obronił je przed wcieleniem do armii austriackiej.
Odtąd nie ma ani strzelców, ani drużyniaków. Wszyscy, co tutaj jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Znoszę wszelkie odznaki specjalnych grup. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granicę rosyjskiego zaboru, jamo czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć o oswobodzenie ojczyzny.
Kto cię wołał, legionisto? Kto cię wołał w bój? Wołała mnie Polska, matka, każda wioska, każda chatka, abym szedł na znój. Kto cię wołał, legionisto, abyś rzucił dom?
Wzywały mnie krzywdy, bóle, za kajdany, za niewolę, nie pomścić cię sam. Kto cię wiedzie, legionisto, w ten daleki szlak? Pacierz stary, krzyż, znak wiary, o Kościuszce myśl ofiarna i ten biały ptak. Orzeł, biały ptak. Bóg cię prowadź, legionisto, na ten wielki trud. Niech zadzwoni Zygmunt z wieży, niech zwycięstwa wieść przybierze, by znał wolność lud.
Z jakiej okazji jest ta akademia?
Akademia jest y, z okazji Święta Odzyskania Niepodległości jedenastego listopada.
A czym się ty tutaj zajmujesz? Co tutaj robisz?
Y, Ja gram na pianinie, y, akompaniuję y, recytatorom. Y, Akademia składa się przeważnie z wierszy, do których podkładam akompaniament.
Warszawo, słyszysz, Warszawo, w gruzy legł stary świat. Potrząsnął ktoś chustą krwawą u twych więziennych krat. Starego miasta zaułki wdarł się armatni huk. Płyną i płyną skądś armatnie pułki, drążą okna i tętni bruk.
I słuchaj, w twardym kościele wielki uderzy dzwon. Idą legiony, mściciele, idą z ojczystych stron. Ruszyli w świętej sprawie, gdy wodza rozkaz padł, z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad.
Jak długo pani profesor e, zajęło przygotowanie tej akademii?
Akademię przygotowaliśmy około dwa tygodnie, wybraliśmy scenariusz, podzieliliśmy role i rozpoczęły się próby. Klasa była bardzo zmobilizowana, wywiązywali się z powierzonych zadań, w związku z tym ta współpraca się układała nam dobrze.
E, czy klasie spodobał się temat akademii odnośnie jedenastego listopada?
Myślę, że tak, bo jest to bardzo ważne święto narodowe i tym bardziej czuli właśnie to, że muszą podejść poważnie, tak, do przygotowania tej akademii, wywiązać się z powierzonych im zadań. Sami wybierali scenariusz spośród proponowanych. Myślę, że był to dla nich sprawdzian też takiej współpracy w grupie, tak, i wykonywania powierzonych im zadań.
A czy uważa pani, że młodzież naszego liceum wy, wyciągnie z tej akademii pewne prawdy moralne, pewne jakieś e, związki dotyczące akademii?
No jedenastego listopada to, tak jak mówiłam wcześniej, święto odzyskania przez Polskę niepodległości. Myślę, że jest to pielęgnowanie tych postaw patriotycznych wśród młodzieży.
i lekcja dla wszystkich uczniów naszej szkoły.
Mamy wojsko przez czyn śmiały, przez swój trud i czyn nieludzki, dźwignął Polskę wódz wspaniały, komendant Józef Piłsudski. On, sławny błyskiem oręża. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, sto lat swym własnym dźwignęłaś się duchem.
Nie przyszły ciebie poprzeć karabiny, nie wiodły za cię w bój komety w niebie, ni z Jakubowej stąpiły drabiny, w pomoc anioły, powstałaś przez siebie. Duchową bronią walczyłaś i zbroją, o którą pękał każdy cios obuchem. Więc dziś myśl każdą podłóż ziemi swojej i każdą w ziemi swojej pięść nakryj duchem.
Niech żyje niepodległa!